Nieznana Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu. Dzisiejsza audycja poświęcona będzie zagadnieniu bardzo zagadkowemu, w sumie wydaje mi się, że całkiem też znanemu mimo wszystko, ale ciekawostka tej audycji będzie taka, że ostatnio mówiłem o raportach C I A, które dotyczyły, które dotyczą badań Marsa nietypowych, dlatego że z wykorzystaniem zdolności parapsychicznych, tak zwanego widzenia na odległość. Natomiast dzisiaj zadamy sobie pytanie, w zasadzie to ja zadam pytanie, czy służby, czy wywiady w ogóle na świecie różnych krajów interesowały się, czy interesują się wciąż zagadnieniami cywilizacji starożytnych. Jest to dosyć ciekawy punkt widzenia, jaki dzisiaj postaram się wykazać, dlatego że no co można byłoby teoretycznie, co te służby mogłyby teoretycznie widzieć w tych starożytnych kulturach, które rozwijały się gdzieś tam tysiące, tysiące lat temu w starożytności, czy te osiągnięcia tych kultur znanych, Sumerów, Majów, Inków, Azteków, innych kultur na naszej planecie z Indii, czy one wywołują w ogóle jakiekolwiek poruszenie tutaj wśród naszych władz światowych. I okazuje się, że tak, jest to dosyć mało znany temat. Natomiast słuchajcie, był taki autor książki, Chan Thomas, który wydał książkę w, pod tytułem Historia Adama i Ewy. Opublikowana została ta książka w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i słuchajcie, została ocenzurowana przez C I A. Dzisiaj, to znaczy no kilka lat temu, zostały wypuszczone jakieś fragmenty tej publikacji. Link tutaj podaję pod tą audycją w opisie. Natomiast duża część tej publikacji mimo wszystko stanowi wciąż tajemnicę. Kim był ten Chan Thomas? Otóż był to pracownik, były pracownik amerykańskich sił powietrznych, który zajmował się również badaniem fenomenu U F O dla armii. Jest to naprawdę coś w ogóle nieznanego, mi się wydaje, i ta książka, którą on napisał, została dedykowana bardzo wysoko postawionym ludziom w amerykańskiej armii, między innymi dedykował tą publikację generałowi Curtisowi LeMayowi oraz Haroldowi Grantowi i też admirałowi Rufusowi Taylorowi. Także oni byli naprawdę bardzo wysoko postawieni tutaj, jeżeli chodzi o hierarchię wojskową, i ta książka, jak mówię, została w zasadzie całkowicie ukryta przed światem, zatajona jej treść została i w dwa tysiące trzynastym roku, dwudziestego czwartego czerwca do, dokładnie, C I A wypuściła na swoich stronach fragmenty tej publikacji. Co w tej publikacji jest? No, są różne rzeczy. Przede wszystkim jest mowa o starożytnych cywilizacjach, o budowlach w Tiahuanaco, w Baalbek, które tutaj w tej książce opisywane są jako ogromne zagadki, których do dnia dzisiejszego tak naprawdę no, nikt nie jest w stanie wytłumaczyć w taki, powiedzmy, konwencjonalny sposób, jak to robi nauka akademicka. Jest również o historii Ziemi, o katastrofach, jaką, jak, jakie miały miejsce na naszej planecie i rozwojo-, poświęcone jest również rozwojowi konkretnych cywilizacji oraz tutaj Thomas napisał również o nieznanej historii Jezusa, o której również wspomnę na końcu. Jeżeli chodzi o dokładną treść, to między innymi on pisał tutaj w swojej publikacji, ten Chan Thomas, między innymi o przebiegunowaniach, jakie miały miejsce na naszej planecie. Jego zdaniem on powoływał się na znanych bardzo zoologów, geologów, również na Georgesa Cuviera, który był katastrofą, zoologiem, na Jean-André de Luca, geologa. To są ludzie naprawdę no, o odpowiedniej reputacji naukowej, także co do których nie możemy mieć tutaj wątpliwości, jeżeli chodzi o wiedzę naukową, o fachowość. I jego zdaniem, powołując się na tę pracę tych naukowców, on określił, że na przykład biegun północny, na przykład trzydzieści pięć tysięcy do dwudziestu dziewięciu tysięcy lat temu, znajdował się w Wisconsin, dzisiaj to jest stan w, w U S A. Później od dwudziestu dziewięciu tysięcy lat do osiemnastu i pół tysiąca lat biegun znów się przemieścił, tym razem nad teren Morza Kaspijskiego. Od osiemnastu i pół tysiąca lat do jedenastu i pół tysiąca lat znów mieliśmy przebiegunowanie i biegun północny ustanowił się w Zatoce Hudsona. I co ciekawe, od jedenastu i pół tysiąca lat do sześciu i pół tysiąca lat biegun był w Sudanie, biegun północny. I co ciekawe, w Talmudzie jest mowa o, na przykład jest taki tekst, o, w którym dowiadujemy się o Plejadach, które były położone poniżej horyzontu, oraz jest taka sytuacja opisana, że Ziemia Święta została przesunięta w obszar przeraźliwego zimna. I najprawdopodobniej Te słowa odnoszą się właśnie do tego bardzo, no jakby nie patrzeć, zamierzchłego okresu w naszej historii ludzkości tak naprawdę, no bo nikt przecież z uczonych nie wyobraża sobie, oficjalnie przynajmniej, że jakieś zaawansowane cywilizacje kultury piśmienne i tak dalej mogły istnieć, mogły w ogóle pamiętać tak pradawne czasy, a jednak to się dzieje i jest to dowód na to, że ta teoria jest, jest prawdziwa. Później, no oczywiście jest mowa o pradawnych, legendarnych wręcz kontynentach. Między innymi tutaj Chan Thomas podaje informację, że Atlantyda Mu faktycznie istniały, Atlantyda na, na Atlantyku, a Mu na Oceanie Spokojnym. Atlantyda miała się rozciągać od Islandii i Anglii po, yy, przez Atlantyk oczywiście, po same Bahamy. Co ciekawe, zarówno Zatoka Meksykańska, jak i Morze Karaibskie stanowiły ląd. I jest to również sensowne, dlatego że kilka lat, no, kilkanaście lat temu naukowcy na dnie Zatoki Meksykańskiej odkryli budowle, które były podobne do budowli, które były wznoszone tutaj dawniej na terenie czy to dzisiejszego Meksyku i one, słuchajcie, przypominały te budowle właśnie z tych dawnych kultur. Natomiast wynika to z tego, że faktycznie one być może są faktycznie znacznie starsze niż te odkrywane na lądzie dzisiaj i być może należą do jakichś jeszcze starszych kultur, nie wiem czy atlantyckich, czy nie, ale faktycznie były to, były takie wydarzenia. Jeżeli chodzi o Mu, to ono w skład Mu wchodziły między innymi wyspy Galapagos, Hawaje, Tahiti, Wyspa Wielkanocna, Wyspy Salomona, Karoliny, także również, a tak mówiłem o Wyspie Wielkanocnej, także on podaje na przykład, że Mu to był kontynent, z czym można dyskutować powiedzmy, bo tam na, na Pacyfiku ciężko jest, z, z, jeżeli chodzi o znalezienie skał charakterystycznych dla skał kontynentalnych. Tutaj Mu moim zdaniem bardziej wiarygodną teorią jest to, że Mu była po prostu dużej wielkości wyspą, czy składała się z dużej ilości wysp, które były ze sobą połączone. I później przyszedł ten kataklizm sprzed trzynastu tysięcy lat, o którym również tutaj w tej książce Chan Thomas pisze i w tym wyniku tego, tego, tej wielkiej katastrofy po prostu te lądy ogromne przestały istnieć, legendarne. Co ciekawe jest w tej książce, to jest to, że na przykład Wyspa Wielkanocna, jest to podane, że Wyspa Wielkanocna Tak jak inne obszary M U, ona również zapadła się na samo dno oceanu, ale w wyniku kolejnej katastrofy sprzed sześciu i pół tysiąca lat, tak, tak to podaje Thomas w książce, ona z powrotem pod wpływem tych różnych, powiedzmy, procesów geologicznych, ona została wynurzona na powierzchnię oceanu i tam z powrotem powróciła kultura, cywilizacja. Więc no, i to też jest wiarygodne, dlatego że tak naprawdę patrząc na Wyspę Wielkanocną, no, nie dostrzegamy tego, że pod jej powierzchnią w oceanie przecież są zaginione, zaginione kamieniołomy. No skąd, jak to jest możliwe, że kamieniołom, z którego wydobywano materiał, tak, nagle jest pod wodą? No więc on musiał być wykorzystywany w czasach, kiedy znajdował się na powierzchni, a kiedy to było? No właśnie w tych mitycznych czasach, o których teraz opowiadam. O tym pisze również doktor Robert Schoch, Amerykanin, w swojej książce, no nie pamiętam już tytułu, ale powoływałem się raz na, na te informacje właśnie zaczerpnięte z jego publikacji, więc słuchajcie, od jedenastu i pół do dziewięciu i pół tysiąca lat przed naszą erą wydarzyła się ta wielka katastrofa. Obserwatorium Poczdamskie, słuchajcie, też określiło tą katastrofę na, na ten czas, analizując zapiski z Tiahuanaco, gdzie zdaniem Chana Thomasa istniała bardzo wyrafinowana cywilizacja, która również upadła pod wpływem tej katastrofy potężnej. W ogóle zachodnie wybrzeże Ameryki Południowej było kiedyś na poziomie morza. Nie było tak wysoko nad poziomem morza, jak, jak, jak ma to miejsce obecnie. Tam istniała potężna metropolia z portem, systemami kanałów wodnych, które łączyły się z Pacyfikiem, z morzem wewnętrznym, z tak zwanym legendarnym Szaraj. Było to jezioro, czy też, tak jak mówię, morze wewnętrzne w Ameryce Południowej, na terenie Brazylii, na terenie dzisiejszego Mato Grosso. Także no, cywilizacje zupełnie inaczej, słuchajcie, funkcjonowały. Tak jak podaje Chan Thomas, obserwatorzy z Tiahuanaco posiadali teleskopy, te ich wyliczenia okazały się tak po prostu niewiarygodnie zgodne i dokładne, że no, musieli posiadać przede wszystkim teleskopy i również zdaniem Chana Thomasa, Thomasa posiadali również satelitę, czyli to była naprawdę no, cywilizacja ery kosmicznej. Natomiast zupełnie niespodziewany kataklizm po prostu zastał ludzi, którzy wykonywali swoje codzienne czynności i położył kres tym wszystkim wielkim cywilizacjom, które się tutaj na Ziemi tysiące lat temu rozwija, rozwijały. Tiahuanaco zostało również pogrzebane pod wodami Pacyfiku, wynurzyło się jakieś sześć i pół tysiąca lat temu. No, czy, słuchajcie, czy ta katastrofa sprzed sześciu i pół tysiąca lat, czy to ma jakieś potwierdzenie? No ma, dlatego że To nie jest tak, że tak być może ludzie sobie wyobrażają, że powiedzmy jest ten kataklizm około trzynastu tysięcy lat temu, tak on trwa określony, określony czas. W ogóle te zmiany tutaj dokonywały się błyskawicznie. To trwało, tak jak podaje Chan Thomas, pół dnia, jedną czwartą dnia. To były tak ogromne kataklizmy i, i zmiany tutaj na, na naszej planecie, że tego się tak naprawdę nie da opisać. My nie potrafimy tego opisać, bo nie znamy tak naprawdę czegoś podobnego z naszej historii. Nie mamy wyobrażenia nawet, jak taka katastrofa może naprawdę wyglądać. Więc, tak jak mówiłem już, czy, czy ta katastrofa mogła się faktycznie sześć i pół tysiąca lat, sześć i pół tysiąca lat temu wydarzyć? Mogła się, dlatego że kiedy nastąpiła ta katastrofa sprzed trzynastu tysięcy lat, to nie było tak, że powiedzmy jest katastrofa i jest koniec. Jak zobaczycie sobie w książce Velikovskiego, Immanuel Velikovski, to był naukowiec żyjący w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, on zebrał w swojej książce pod tytułem Zderzenie światów liczne podania z obu półkul świata, które były sporządzone przez dawne ludy. Są to teksty niezwykle wyczerpujące i dokładne. Był bardzo skrupulatny tutaj w odzwierciedlaniu tej historii, która została spisana tysiące lat temu przez naszych przodków, i on opisuje historię tak naprawdę ciągłych, ciągłych kataklizmów na, na naszej planecie do siódmego, ósmego wieku przed naszą erą. Można poczytać, te, poczytać sobie te książki Velikovskiego. Ja też w jednej z audycji o, o, o katastrofach, jakie miały miejsce na naszej planecie, o tym opowiadałem. Opisałem to w swojej książce W poszukiwaniu źródła korzenie cywilizacji na Ziemi, również dosyć wyczerpująco. Na przykład w Turcji była taka kultura Fasikli Hoyuki. Tamta kultura, ona przestała istnieć. Ludzie musieli się przemieścić, dlatego że jakieś osiem tysięcy lat temu mieliśmy do czynienia z wybuchem miejscowego wulkanu, więc planeta była przez bardzo długi czas po tym, po tym głównym, po tej głównej katastrofie, jakby to określić, niestabilna. I, i po prostu tutaj różne rzeczy się niekorzystne dla naszej, dla kultur, które się wtedy rozwijały, niekorzystne rzeczy się różne działy. Co jeszcze tutaj Chan Thomas opisuje? Na przykład opisuje to, że główną stolicą Indii jeszcze w czasach prehistorycznych był Ceylon i No, ktoś by mógł powiedzieć, jakim cudem Cejlon? No, normalnie, dlatego że dzisiaj Cejlon i Indie, one są od siebie oddzielone. Natomiast y, nawet w książce o zaginionych cywilizacjach y, autorstwa Grahama Hancocka, y, on tam pokazuje, że y, powołuje się na konkretne modele po prostu Ziemi, które można sobie, które można odtworzyć, można stworzyć takie modele, które pokazują jednoznacznie, że jeszcze powiedzmy w prehistorii od szesnastu i pół tysiąca lat do, do dziewięciu tysięcy lat Cejlon i Indie były ze sobą połączone. Poza tym tutaj w wodach przybrzeżnych Indii znajdowane są ruiny. Ruiny zatopiono normalnie w, w wodzie i jest to wszystko zgodne z tym, co przekazują nam mity. Na przykład jest taki mit, cytuję, doty- dotyczący właśnie tego regionu świata. Bogowie odpowiedzialni za zachowanie Cejlonu wpadli w złość i kazali morzu zalać ląd. W tym czasie sto tysięcy dużych miast, dziewięćset siedemdziesiąt wiosek rybackich i czterysta wiosek poławiaczy pereł zostało pochłoniętych przez morze. Woda wdarła się na odległość trzydziestu sześciu kilometrów w głąb lądu. Inny mit. Twierdza Rawany, dwadzieścia pięć pałaców i czterysta tysięcy ulic zostały pochłonięte przez morze. Zatopiona ziemia znajdowała się między Tuti-, Tuticorin a Manar, a z ogromnego niegdyś terytorium pozostała tylko wyspa Manar. Czy faktycznie to, co działo się na Cejlonie, było tak olśniewające, tak ogromne, no bo no, sto tysięcy miast, no to to jest liczba naprawdę bardzo duża. Czy to w takich rozmiarach faktycznie się działo, czy, czy te liczby zostały troszeczkę tutaj naciągnięte, mówiąc delikatnie, i, i przedstawiają trochę nierealny obraz rzeczywistości, no to tego się oczywiście nie dowiemy, ale nie możemy też tego temu zaprzeczać, nie możemy tego podważać, bo nie mamy na tyle, na, nie mamy tak poważnych dowodów, żeby takie kroki zdecydowane podjąć. Natomiast jeżeli, jeżeli chodzi o te, o te modele, słuchajcie, to wiadomo, że to jest tak, że no to, co do komputera wpiszemy, to jak te konkretne programy ustawimy, które modelują na przykład obraz Ziemi sprzed tysięcy lat, no to to jest jakby sztuczne, dlatego że gdyby tak było, gdyby faktycznie te modele oddawały faktyczny stan tak jak było, no to pewnie to czemu nie pokazują Atlantydy, czemu nie pokazują Mu? No właśnie, więc jest to, jest to tego typu zagadka. Poza tym, no jeżeli, jeżeli mieliśmy do czynienia z ogromną ilością powiedzmy katastrof, kataklizmów, jakie tutaj na Ziemi się zdarzyły, no to, to przeczy oficjalnej teorii o tym, że Ziemia przez bardzo długi czas była, pozostawała tak naprawdę w spokoju. Dlatego, że według naukowców ostatnie przebiegunowanie miało miejsce jakieś siedemset osiemdziesiąt tysięcy lat temu. A tu okazuje się, że w zasadzie w ciągu trzydziestu tysięcy lat ostatnich mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy przebiegunowanie, więc to jest w ogóle szok. Natomiast co ciekawe, jeżeli chodzi o technologię, o autentyczność tego, że faktycznie tutaj na Ziemi no, doszło do kontaktu z jakąś inną, wyżej rozwiniętą cywilizacją, no to to jest to, co pisze Chan Thomas, że gdy Cook przypłynął do Nowej Zelandii, to miejscowi ludzie z plemienia opowiedzieli mu o pierścieniach Saturna. Jak ktoś ma pojęcie, to wie o tym, że pierścieni Saturna z Ziemi gołym okiem nie da się dostrzec, nikt tego nie potrafi zrobić, tego się po prostu nie da zrobić. To znaczy, że po prostu no jednak ten kontakt miał miejsce z jakąś pozaziemską grupą. I to, co to tak w skrócie dużym opisałem to, co, to, co słuchajcie, Chan Thomas pisze o historii Ziemi. Jak mówię, to jest tylko fragment tej książki, to, to, to są poszczególne tylko fragmenty gdzieś tam wyrwane czasami z kontekstu. Natomiast jeżeli chodzi o historię Jezusa, to jest to bardzo ciekawa rzecz, dlatego że w sumie historii Jezusa nie znamy. Dlatego, że no, mamy pojęcie, jakieś wyobrażenie o tym, jak wyglądała młodość Jezusa, tak? O początkach troszeczkę tam wiemy, chociaż nie wiadomo, czy to faktycznie to, co jest napisane w Biblii, czy to faktycznie dotyczy Jezusa, czy też zostało napisane na podstawie życiorysu jakiegoś innego starożytnego Boga. Znamy końcówkę, ukrzyżowanie i tak dalej, natomiast nie znamy środka. I ten środek został opisany tutaj przez Chana Thomasa. Według niego Jezus był podróżnikiem, odwiedził między innymi północne Indie, takie plemię, które nazywa się Naga, i on tam uczęszczał do świątyni Nakal, był studentem tej, tej świątyni i tak jak on to opisuje, tam miały miejsce no, studia zupełnie inne niż nam się w ogóle może wyobrazić, bo studiowano oczywiście przedmioty takie jak matematykę, medycynę, ale również wychodzenie z ciała, w ogóle metafizyka była traktowana jako nauka, samo uzdrawianie to było coś zupełnie innego. Tam studenci spędzali lata, dosłownie życie poświęcali na studia w tej świątyni Nakal, o której troszeczkę też pisze, zdaje się, James Churchward, który opisywał losy cywilizacji Mu.
I ci, którzy, którym powiodło się, którzy zakończyli tą naukę w świątyni, oni byli określani mianem Syna Boga. Natomiast jeżeli no, nie udało się ukończyć, no to byli po prostu synami człowiek, człowieka. I co ciekawe, Jezus również nie odnosi się do siebie, zauważmy, jako, nie mówi o tym, że jest synem Boga, ale mówi się o tym, że Jezus był synem człowieczym. Jest to też dużo mówiące. I co jest takiego bardzo, więc on, tak naprawdę ta świadomość Jezusa wzięła się stąd, że on przede wszystkim, to co jest podkreślone w tej książce, był geniuszem, był osobą wyjątkową. Natomiast co jest jeszcze ciekawsze, to jest to, że no, tak jak mówię, Jezus, ta jego mądrość, no, nie wzięła się znikąd, ale ona była jakby pokłosiem te, tych studiów, które, których podjął się tutaj u, tych, u tego plemienia Naga. I to, co jest jeszcze istotniejsze, to jest to, że, cem, że właśnie ten autor książki Thomas, on podaje bardzo dokładnie wręcz, że kiedy doszło do ukrzyżowania Jezusa, to później, kiedy już było po wszystkim, on został wzięty przez istoty pozaziemskie. Że on w ogóle miał związek z tymi istotami z innego świata. I no to też jest w ogóle szokujące dla większości ludzi, którzy no, podążają tą oficjalną doktryną głoszoną przez Kościół, ale jeżeli popatrzymy sobie na przykład na sztukę średniowieczną, to tam bardzo często widzimy Jezusa, czy w ogóle osoby święte w towarzystwie jakichś niezidentyfikowanych pojazdów latających. No jeżeli, słuchajcie, ktoś kopiuje, no bo skąd się wzięły te dzieła średniowieczne, które przedstawiały to, co się działo za czasów na przykład Jezusa, no, czy na przykład starożytnego Rzymu, no, były kopiowane te, te malowidła z jakichś wcześniejszych źródeł, to jest jasne. Więc ludzie już wcześniej coś takiego przedstawiając, no, narażali się tak naprawdę wokół, wśród swojego, powiedzmy, środowiska, dlatego że oni przedstawiali coś, co nie powinno istnieć. Jak człowiek żyjący w starożytności, przyjmując tą akademi- akademicką wersję historii, mógł narysować spodek latający gdzieś tam w powietrzu, wznoszący się, wysyłający jakieś na ziemię promienie, wiązki światła, czy jakieś, mógł, jak mógł przedstawiać jakieś obiekty latające typu rakietowego, jakie tutaj teraz przedstawiam, więc jest to obraz naprawdę nietypowy, ale zgodny z tym, co możemy po prostu z historii wyłapać.
Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, no bo no to po co, po co, po co tak naprawdę, jeszcze raz zadajmy sobie pytanie, po co służby, wywiady, takie rzeczy chowają, dlaczego nie chcą, żeby ludzie się o tym dowiedzieli? Przede wszystkim chodzi o świadomość. Jest to podkreślone bardzo często przez ludzi, którzy pracują, czy częściej, którzy pracowali dla C I A, nie tylko, że tutaj chodziło, chodzi cały czas o światopogląd, jaki mamy, jaki mają ludzie na naszej planecie. Jeżeli za bardzo ujawniliby tutaj, uchylili rąbka tajemnicy, to oni po prostu obawiają się tego, że ludzie, dowiadując się prawdy, że no, będą działy się rzeczy, których rządy, władze na całym świecie po prostu nie będą w stanie opanować, że to wymknie się z ich kontroli. Natomiast jest jeszcze, to jest jeden powód. Drugi powód, chodzi o to, że wywiady czy, czy ludzie właśnie z rządu, oni jednoznacznie, to jest podkreślane, oni identyfikują te różne pozostałości po dawnych cywilizacjach, różne znaleziska, identyfikują je z cywilizacjami pozaziemskimi. I dlatego też wiele badań, wiele odkryć pozostaje do dnia dzisiejszego utajnionych. I oczywiście tutaj też moim zdaniem chodzi o jakąś konkretną technologię. Dlatego, że gdyby to chodziło tylko o, powiedzmy, szok kulturowy, społeczny, no to, to jeszcze można byłoby to jakoś, uważam, przekierować na, na takie tory bezpieczne dla tych ludzi z rządu. Natomiast jeżeli chodzi o technologię, to, to, to tak nie jest i no tak to jest, że nasza historia jest zakłamana, wmawia nam się różne rzeczy, natomiast fakty wyglądają zupełnie inaczej i ja jestem przekonany, że ludzie naprawdę postawieni na bardzo wysokich stanowiskach rządowych, oni doskonale wiedzą, jak to wszystko przebiegało, być może nie w szczegółach, bo to, bo to ciężko też ustalić, ale mają dostęp do źródeł naprawdę arcyciekawych i do których my nie mamy i prawdopodobnie, no jeżeli ta cywilizacja, ten model cywilizacyjny, który trwa obecnie, będzie się utrzymywał, no to nie sądzę, żeby tego typu informacje były ujawnione, ale poczekamy, zobaczymy. Tymczasem na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w następnej audycji. Cześć!